Witajcie w TheBBRcast versus Megabyte Punch, z tej strony Bager. Cześć, witajcie. E, gram sobie dzisiaj w taką platformówkę nazywającą się Megabyte Punch i biegamy w niej takim robocikiem, który potrafi wszystkie swoje części ciała, no lewą rękę, prawą rękę, nogę, drugą nogę, głowę i korpus wymienić na inne części. Także w samej grze mamy dostęp do stu pięćdziesięciu różnych części, także każdy robot może wyglądać inaczej i biegamy sobie po sześciu różnych światach. Dodatkowo w trybie Fight mamy coś takiego jak Tournament i Versus, gdzie możemy zdobyć takie rzadkie przedmioty, które niedostępne są chyba w trybie Adventure, więc pozwalają nam uczynić naszego robota jeszcze lepszego i dużo po-, potężniejszego. E, sama gra jest dostępna obecnie na Steam Greenlight, także jak będzie wam się podobała, to zapraszam na odwiedzenie Steam, Steama i dać, dajcie tam lajka. Dobra, kliknę New Game. Yes, ja sobie tu chwileczkę pograłem, żeby zobaczyć, jak to działa. E, w samej grze mamy dostęp do... mo-, właściwie możemy zagrać w czterech graczy, więc jak macie dodatkowe pady, klawiatury, to możecie z kumplami wymiatać na jednym monitorze. Nie wiem, czy będzie tryb multiplayer. Dobra, klikamy One Player, Enter. To jakieś takie intro, które pominiemy. Ok, tak wygląda nasz robocik. E, możemy spacją skakać i iść w lewo, w prawo znaczy. <laughs> Dobra, poskakujemy szybko tutaj do góry. Właśnie, tu gnoju. Co jest? Co ty taki opierdalający jesteś? O. Nie potrafię wejść po tej ścianie. No kuźwa, tragedia wręcz. No właśnie, kurwa! Chwila. Spację dwa razy. Okej, dobra. Tutaj Z, żeby rozwalić. Hello, newborn. I see you need some basic Megak. Megak training to get around. Just continue this way and follow instructions. Do your best. Postaram się uczynić my best. Okej, strzałki w dół, zeskakujemy. Jak się zaskakiwać? A, strzałkami w dół. Działa, działa. Strzałka do góry i Z. Okej, to było mocne. Strzałka w dół zapewne teraz i Z. Tylko coś nie idzie. Ho, ho. You can wall jump by pressing away from the wall. Just press left, right, left, right, no need for the jump button. Ale raczej muszę podskoczyć na początku, żeby się odbić od tej ściany jakoś. Okej. A czym lock? Potrafisz kurwa skakać! A lost Megak is just a beyond here. This is a good chance to show your fighting skill. It lost its soul and will attack you without holding back. The more damage a Magak has, the further he will be knocked away. Eventually he will break into pieces. Try to combine your punches to destroy it and get its part. Get its part. Okej. Z klikamy w takim razie. Będziemy wypierdalać tutaj tego gnoja! Yeah! Okej. Bitch, die, bitch, die, bitch.
Kuźwa, jakiś taki cienias. Ja jestem Bruce Lee. Zdobyłem jakiś part. Checkpoint, okej. Idziemy w takim razie przy siebie. Tutaj zebraliśmy jakieś dwa bity, trzy bity. Mmm, transfer. Co ten gosek? Enemies drop parts or bits. Collect sixty-four bits to recover a life. O, czyli musimy zebrać sześćdziesiąt cztery bity, żeby odzyskać życie. Albo takie jakby dodatkowe życie. Collect parts to get new abilities. Check if the part is in your inventory with enter. Then you can attack it, attach it to your chest with Z. Ok, enter. Ok. Można gdzieś postawić, tylko tutaj w środku się da. Confirm. I damy no direction special. Ok, damy do góry. Tak. Co to mi daje? E, o! Czyli się dam do góry Z, X, sorry. To potrafię jakiś taki lot wykonać. Ok, może się przyda. Zapewne tutaj się przyda teraz. E, podskoczymy. O kurde, trochę. Ojej, ojej, ojej. Kurde, no. Ej, kurde, trzeba szybko tutaj klikać, a ja nie jestem dobry w takich rzeczach. Fuck. Skoczymy tak. Za mało, za mało. Oh yeah! Good job. You're almost there. Area attacks are very powerful. Keep this in mind. Just jump, hold A direction and press Z in there. And to sprint, double tap, left or right. Fuck you, yeah. Area attacks are very powerful, okay. A jak je wykonywać? Yeah, fuhu, ale go wyrzuciłem powietrze, bo sam wyskoczył, tak? Ja! Uhu! Jak Bruce Lee tutaj! Wypierdalać, kurde, z mojej planszy, mojej gry, ja tutaj rządzę! Śmiecie. Oh yeah, dostałem jakiś byt tutaj. Checkpoint! Hooray! Okej. Co jeszcze jeden, kuźwa. Here is some final advice. You can block attacks by activating your shield with left control. Be careful though. Don't hold it too long or it will break. Okej, zepsuje się, jak będziemy trzymali za długo lewy control. With left shift you can perform a pelvic thrust. You can use this as an attack. A taunt, but above all, you can use it to break a shield. Oh yeah! Takie trochę perwersyjne to zachowanie jest. Oh yeah, maleńka, hej, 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 hej. No, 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 będzie się działo. Do góry strzałeczkę. Dobra, to tyle z tego tutoriala. I to jest świat, po którym możemy biegać i rozwalać wszystkich przeciwników. Jezusiu, ale to ślicznie wygląda. Same kostki, taki Minecraft, tylko że w niektórych miejscach bardziej zaokrąglony. Okej. Ah, you have arrived. This is our home, your home, and home of our powerful hardcore of the wind. Kurwa, już mi się nie chce czytać. Jezus Maria, ale oni pierdolą. Gdzie ja mogę iść w takim razie?
Kurde, ja nie będę z nimi gadał, ale tutaj się da wejść do tego budynku. Co tutaj znajdziemy w takim razie? O, czyli tutaj mamy stężną głowę, czyli to są rzeczy, które mamy na chwilę obecną zamontowane. O! Mogę... Aha, czyli to jest takie jakby przechowywanie. Mogę ściągnąć, pobrać przedmiot do inwentory. O, mam dużo tych slotów. Oj, okej, X, żeby wyjść. Co tutaj mamy? Tutaj zapewne można zachować różne roboty. A tutaj? Save loads i takie jakieś ustawienia zapisać. Tam coś jest. Kolor zebrałem. Czyli mogę pomalować mojego robocika. No podskakuj, no. Oje. Dobra, ściągnąłem jakąś część. Co to jest? O, czyli mogę nogę wybrać. Gdzie mam inną nogę teraz? Oho! Ciekawe, czy mi to coś daje. Dobra, wyjdziemy stąd. Gdzie by tutaj iść dalej? A, to jakiś kostek, to co się da wejść? No, to mogę może z kimś walczyć, czy nie? Nie. Ojej, kurde. E, tam ciężko wejść. Nie umiem wejść. <laughs> Dlatego jest ciężko tam wejść. Pierdolę, kuźwa, wychodzę stąd. Gdzie to jest wyjście? Tutaj. Fuck you. Nie będę się męczył ze skakaniem. Ta gra ma coś ze skakaniem, nie tak. Albo ja nie umiem skakać. Tak czy siak jest to wciąż jakaś taka beta, więc na pewno to poprawią później. Pójdziemy sobie w lewo i może jakichś przeciwników znajdziemy. Tutaj ktoś jest. Okej, czyli muszę coś... Tutaj level drugi jest zablokowany, więc muszę najpierw na level iść jeden. Hmm. Uuu, level one. Electro coś tam. Stage one. Let's go, bitches. Spierdalaj. <laughs> No ty gnojko mały. Dostałem bita. Jej. Wale go wyjebałem w powietrze. Wow, potrafię rozwalić na kawałki tego. Planszy. Wow. Te bitki kolejne. To tutaj do dole coś jest? Jest coś. Tutaj, tam się nie da. O, tutaj się da wejść. Jak to było? Strzałka. O! To rozwalimy go tutaj gnojka. O Jezu, ile bitów dostałem. Wow! Oh yeah! Wpadajcie do mnie, co? Trzeba na nie dokładnie nacelować, żeby wpadły. Kurde, tak zeskakuję, ale nie sprawdzam, czy tam nie ma na przykład jakiejś przepaści.
Kurde, no. Gincie gnoje. Jest was trzech, ale ja tutaj was pokonam, kuźwa. Jestem niczym Mario. O, dostałem jakieś bity. I jakąś tarczę chyba. O ty gnojków, tutaj mnie atakujesz, co? Nie ma tak łatwo. Aha! <laughs> O, kopnąłem go. Nie, właściwie uderzyłem z, powiedzmy, z tej środkowej części między nogami. Mhm. Faceci wiedzą, o co chodzi. Kobiety raczej też. Wszyscy czerpią z tego przyjemności. Aha, dobra. Jakieś nowe party dostałem. To jest, drugą nogę mogę zamontować taką samą. Okej, co jeszcze mam? O, tutaj coś jest. Ciekawe, co mi to daje. A, nie wiem, czy mi to coś daje? Abilities. Okej. O, mogę przywołać takiego robota, który mi będzie pomagał. Nice. Cool stuff. Idziemy tędy. Sto, kopiemy tym wszystkim małym gnojkom, kuźwa. Gdzie ty jesteś, śmieć? Tutaj, okej. Naprawdę podoba mi się to, że może te roboty tak... Uuu, co jest? Przywołać mojego robota. Niech mi pomaga. O, on strzela! O kurde. Jej! Ale dobry młody jest. Jej! Co on robi? Gdzie, gdzie on? Gdzie, gdzie? Pokonaliśmy jakiegoś bossa mini. Co dostaliśmy? Mmm. Kurde, źle kliknąłem. Trzeba się nauczyć, że z Enter nie daje za bardzo nic. Dobra, zostawiłem mojego robocika tutaj. Czyli niech zostanie we mnie, w moim inwentory. A ja sobie w międzyczasie może coś innego znajdę fajniejszego. Jezu, ile tu bitów mamy? trzydzieści siedem już. trzydzieści osiem. Potrzebujemy sześćdziesiąt cztery mieć, żeby życie całe. Ten ma gostek tarczy, jakby się przydała tarcza właściwie. Hmm. Chciałem go kurde jakoś, nie wiem. Coś mu zrobić. Oho! Penisem go kopnąłem. Jezus, zginąłem. Pojawiłem się i zginąłem. Fuck's sake, on jest kurde dobry. No, pomóż mi, pomóż mi, chodź za mną tutaj. Atakuj tego gnoja. Atakę! A ma kuzia tą tarczę, Iwan. Dlaczego mi nie działa moje kopanie pod Z? Co jest? Czemu nie mogę uderzyć go? Co jest nie tak? Dobra, coś innego mam. Attach parts. To nie to.
Okej, to... Czemu punch nie działa? Co jest, kuźwa? Options, input. A tak. Z... Czemu? O, zmieniły mi się ustawienia. Jak to jest możliwe, że mi się zmieniło ustawienia w klawiaturze? Chwila, shift i control, teraz powinno być ok, dobra. O, ale dziwne to działanie z tego Windowsa czasami. Przez takie gówno zginąłem. No i teraz działa, no co to kuźwa było wcześniej, co? Ja pierdolę, masakra. Idziemy tutaj. Dlatego kuźwa ten gostek mi tak kopał. Ja myślałem, że jakiś taki słaby jestem, a wcale tak nie było. Uuu, kostek tam gdzieś poleciał powietrze. Jest! O, o, ja. Gin! O, bitki, moje bitki. Pytanie, czy by to się dało tutaj jakoś... A, teraz nie mam tej umiejętności, żeby latać, kuźwa. Okej, pierdolić to. Tam coś jest, coś tam widzę. Tylko jak tam się dostać? O, tędy się da może. O, fuck. Tam da się przejść, tylko że nie chcę się aż tak bawić. Jeszcze tutaj sprawdzimy. Tutaj coś jeszcze jest? Nie ma. Jest. Uuu, ale szybko biegam. A, pierdolę, dwóch tutaj jest. Dwóch takich tuż gosków. O, tutaj coś złapałem znowu. Kurde, latamy jak w tych filmach chińskich czy japońskich, tak na tych linach, kurde. A la Hero, czy nie wiem co tam jeszcze było. Przyczajony tygrys, ukryty smok. Hmm, dobra, kolejna część w moim inwentory. Gdzie ten gostek poleciał tam? Czemu mi to skakanie nie wychodzi, co? Tylko to jeszcze sprawdzimy tutaj, czy coś jest. O nie! Fuck sake! Spadłem. Uch. Dobra, zobaczymy, co znalazłem nowego. Exocore. Hmm. I co to mi daje? Daje mi to coś? Hmm. Standard leg. Abilities. Czyli ten Exocore to raczej nie ma żadnej umiejętności. Co ja... Aha, to jest lewa ręka. Standard arm. Cooler Jet Core. Knockback dodaje. Movement speed dodany, a to Shield Life Up. Mega Core. To sobie zamontuję w takim razie. Tarcza. Ma jakąś inną rękę, czy nie? Nie mam. Idziemy do przodu w takim razie. Tutaj... Oj, tutaj jakiś kuźwa wyskoczył. Ja chcę tarczę albo jakiś fajny pistolet.
Oh yeah, bitches. Ale was wyjebałem w powietrze. Wali się na tą ścianę. Oh yeah, trzech na jednego to banda łysego, kuźwa. O, coś mam. Bitki jakieś kolejne. Come to papa. Dobra, wróciłem, bo wywaliło mnie do Windowsa. Przypadkiem kliknąłem tą ikonkę, raczej ten klawisz z ikonką Windowsa i nagle wrzuciło mnie do Windowsa. A już Alt-Tabem nie dało się wrócić do samej gry, musiałem ją wyłączyć i włączyć od nowa i dlatego jest menu. No ale należy pamiętać, że to jest wciąż wersja beta, więc zapewne w wersji oficjalnej zostanie to jakoś naprawione i może wyłączę tą, ten Windowsowy przycisk, żeby przypadkiem nie wylecieć do Windowsa. Jak wcześniej wspominałem, gra jest dostępna na Steam Greenlight. Zapowiada się naprawdę ciekawa konstrukcja, konstrukcja gra. Zwłaszcza, że będzie można grać ze znajomymi. Może w przyszłości da się też na multiplayer, więc czeka nas naprawdę dużo frajdy. Gra ładnie wygląda, muzycznie też całkiem, całkiem okej. No i możliwość modyfikowania naszych robotów jest sto pięćdziesiąt części. Na pewno dodam jeszcze tego więcej, więcej, więcej. I będzie tak jak z Pokemonami, z każdą edycją będzie ich coraz, coraz, coraz więcej. Także ja dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, klikajcie lajka, komentujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, bye bye! Mega Punch! Oh!